Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o konflikt Kanye i Kim nabiera tempa, proces Diddiego przesunięty, Snoop Dogg i Suge Knight oskarżeni o oszustwo, powraca legendarny program hip-hopowy, Liroy ponownie zostanie ojcem, Malik z emocjonalnym numerem, Xayoo atakuje Taco Hemingwaya. I jeszcze na szybko, zanim zaczniemy, to chciałem was poprosić o zostawienie suba, lajka i komentarza dla zasięgu, ale żeby nie przeciągać, lećmy z materiałem. Relacje między Kanye Westem a Kim Kardashian ponownie stają się jednym z najgorętszych tematów w mediach. Spór o ich dzieci oraz decyzje dotyczące ich przyszłości nabiera tempa, a je nie zamierza odpuszczać. W serii mocnych wypowiedzi raper uderzył w byłą żonę, zarzucając jej ograniczenie jego wpływu na wychowywanie potomstwa. Jednym z kluczowych punktów sporu stała się kariera muzyczna córki pary, czyli North West. Kanye otwarcie skrytykował decyzję Kim, która miała samodzielnie podjąć decyzję o współpracy ich córki z Playboi Cartim. Raper nie ukrywa, że czuje się odsunięty od kluczowych decyzji, a jego wpływ na życie dzieci jest minimalizowany. Sprawę jeszcze bardziej skomplikował fakt, że Kanye nagrał wokale North w numerze, uwaga, uwaga, Diddiego. To oczywiście miało odbyć się bez zgody Kim. Jak wynika z przecieków, Diddy miał nawet udostępnić zrzuty ekranu ze swojej wymiany es em esów z Kardashian, w której celebrytka stanowczo sprzeciwiała się publikacji nagrania. Kanye jednak podkreśla, że to ojciec powinien mieć ostatnie słowo w kwestiach związanych z dziećmi, co jeszcze bardziej zaostrzyło cały konflikt. Ale jeszcze gdyby tego było mało, to oprócz rodzinnych sporów, Kanye postanowił po raz kolejny wrócić do kontrowersyjnych wypowiedzi na temat społeczności żydowskiej. Raper zasugerował, że to właśnie ludzie z tej grupy manipulują branżą muzyczną, wpływając na kariery największych gwiazd. Tego typu wypowiedzi nie są niczym nowym w przypadku Westa. Jego antysemickie komentarze w przeszłości doprowadziły do zerwania współpracy przez największe marki, a także utraty milionowych kontraktów. Pomimo wcześniejszych konsekwencji, Ye nie rezygnuje z tego typu narracji, co ponownie może odbić się na jego karierze. Co bardzo ważne i ciekawe, według doniesień medialnych, Kim Kardashian nie zamierza pozostawić sprawy bez reakcji. Celebrytka rozważa podjęcie działań prawnych mających ograniczyć wpływy Kanye na życie ich dzieci. Powodem nie są jedynie jego kontrowersyjne wypowiedzi, ale także nieprzewidywalne zachowania, które według Kim mogły mieć negatywne konsekwencje dla ich potomstwa. Nie wiadomo jeszcze, jakie konkretne kroki planuje podjąć Kim, ale konflikt między nią a Kanye z pewnością nie dobiega końca. Jeśli sytuacja będzie dalej się zaostrzać, niewykluczone, że sprawa trafi do sądu, co może mieć wpływ na prawa rodzicielskie rapera. Sprawa sądowa przeciwko Diddiemu nie zwalnia tempa, a jej finał będzie musiał jeszcze troszeczkę poczekać. Sąd bowiem zdecydował o przesunięciu procesu, dając stronom więcej czasu na przygotowanie się do batalii prawnej. Tymczasem raper stanowczo zaprzecza nowym zarzutom, a obie strony szykują się na kluczowe starcie w sądzie. Decyzja o przesunięciu rozprawy zapadła podczas konferencji przedprocesowej czternastego marca, kiedy to sędzia uznał, że konieczne jest dodatkowe rozpatrzenie wniosków i uporządkowanie materiału dowodowego. Nowy termin rozpoczęcia procesu wyznaczono na dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przed sądem Diddy zmierzy się z licznymi zarzutami, w tym dotyczącymi przemocy oraz zmuszania współpracowników do pracy w niehumanitarnych warunkach. Raper oczywiście kategorycznie nie przyznaje się do winy, a jego prawnicy robią wszystko, by podważyć wiarygodność oskarżeń. Co warte dodania, nowym elementem w sprawie jest nagranie wideo z monitoringu, które ma przedstawiać jedną z konfrontacji Diddiego z Casey. Prokuratura federalna twierdzi, że posiada oryginalny materiał, co podważa argumenty obrony, jakoby film został zmanipulowany. I choć nagranie nie jest bezpośrednio związane z głównymi zarzutami, prokuratura chce je wykorzystać jako dowód na agresywne zachowania rapera. Zespół prawny Casey natomiast podkreśla, że nagranie w pełni oddaje skalę zdarzeń i może mieć kluczowe znaczenie podczas procesu. Naturalnie obrona rapera całkowicie odrzuca oskarżenia o zmuszanie kogokolwiek do udziału w kontrowersyjnych freak-offach. Prawnicy Diddiego utrzymują, że wszystkie osoby biorące w nich udział robiły to w stu procentach dobrowolnie, a oskarżenia dotyczące przymusu i przemocy nie mają żadnych realnych podstaw. Diddy konsekwentnie przedstawia siebie jako ofiarę medialnej nagonki, twierdząc, że wiele osób chce wykorzystać sytuację, aby zniszczyć jego wizerunek i doprowadzić do upadku jego imperium. A co dalej w tej sprawie? Kolejne kluczowe posiedzenie sądu odbędzie się dwudziestego piątego kwietnia tego roku. Wtedy omówione zostaną szczegóły dowodów, a obie strony będą miały okazję przedstawić dodatkowe materiały. Niewykluczone, że pojawią się nowi świadkowie, którzy mogą znacząco wpłynąć na przebieg całego procesu. Nie milkną kontrowersje wokół legendarnej wytwórni Death Row Records. Tym razem to Snoop Dogg i Suge Knight zostali pozwani przez Lydę Harris, która domaga się ogromnego odszkodowania, twierdząc, że została oszukana i pozbawiona należnych jej pieniędzy. Ale od początku. Sprawa sięga początków Death Row Records, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to Lyda Harris i jej mąż Michael zainwestowali półtorej miliona dolarów w rozwój wytwórni. W tamtym właśnie czasie doktor Dre, Snoop Dogg czy Tupac byli dopiero na początku swoich karier, a Death Row Records szybko stawało się dominującą siłą w hip-hopie lat dziewięćdziesiątych. Pani Harris twierdzi, że od samego początku miała udział w sukcesie wytwórni, ale pomimo rosnących zysków została całkowicie odsunięta od dochodów i decyzji finansowych. Według dokumentów sądowych oskarżycielka uważa, że Suge Knight i Snoop Dogg celowo manipulowali finansami wytwórni, aby ukryć jej rzeczywisty majątek i nie wypłacić jej należnych pieniędzy. Twierdzi, że po przejęciu Death Row przez Snoopa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku działania te były kontynuowane, a jej prawo do udziału w zyskach było dalej ignorowane. Co więcej, Harris już w dwa tysiące drugim roku złożyła pierwszy pozew przeciwko Knightowi, domagając się zaległych pieniędzy. W dwa tysiące piątym roku sąd przyznał jej odszkodowanie w wysokości stu siedmiu milionów dolarów, ale jak twierdzi, nigdy ich nie otrzymała. No i kiedy Snoopy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odkupił Death Row Records, wielu fanów rapu na całym świecie uznało to za symboliczne zamknięcie pewnego etapu i odrodzenie legendy. Jednak jak się okazuje, przejęcie wytwórni nie rozwiązało wszystkich problemów. Pani Harris uważa, że przejęcie Death Row przez Snoopa miało na celu ukrycie prawdziwego majątku wytwórni co miało uniemożliwić jej wyegzekwowanie zasądzonego wcześniej odszkodowania. Pozew, który Harris złożyła w sądzie, opiewa na około stu milionów dolców, a oprócz tej kwoty domaga się również pełnego dostępu do aktywów finansowych wytwórni oraz kontroli nad jej finansami. No i to, co chyba teraz powiem, nikogo raczej nie zdziwi, bo zarówno Snoop Dogg, jak i Suge Knight twierdzą, że pozew jest bezpodstawny i nie ma żadnych dowodów na oszustwo. A co będzie dalej z tym wszystkim? Sprawa już teraz trafiła do sądu, ale na jej rozstrzygnięcie będzie trzeba jeszcze troszeczkę poczekać. Tymczasem Death Row Records, choć symbolicznie wróciło w ręce jednego z najsłynniejszych raperów na świecie, nadal pozostaje w cieniu dawnych sporów finansowych. Czy Snoopy i Knight rzeczywiście ukrywali majątek wytwórni? Czy pani Harris faktycznie została oszukana? Na te pytania odpowie sąd, ale jedno jest pewne. Historia Death Row wciąż nie doczekała się spokojnego zakończenia. Po latach nieobecności, jeden z najbardziej legendarnych programów związanych z polską sceną hip-hopową powraca. Cezary Ciszewski, który lata temu prowadził kultowe W W A, postanowił wznowić projekt i ponownie dać głos raperom oraz ludziom związanym z kulturą hip-hopową. Dla starszych fanów rapu Ciszewski to postać kultowa. Człowiek, który w czasach, gdy hip-hop w Polsce dopiero raczkował, wprowadził go do ogólnodostępnej telewizji. Jego programy W W A oraz Muzyka łączy pokolenia na antenie T V P były jednymi z pierwszych telewizyjnych produkcji, które realnie oddawały głos hip-hopowemu środowisku. I chociaż od ich emisji minęło ponad dwie dekady, to do dziś nikt w polskiej telewizji publicznie nie stworzył podobnego projektu na taką skalę. Choć jego programy cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, kariera Ciszewskiego nie potoczyła się tak gładko. Dziennikarz wpadł w poważne problemy związane z uzależnieniem, które zaczęły się w trakcie realizacji jednego z najbardziej wstrząsających filmów dokumentalnych w historii polskiego kina. Mowa o filmie pod tytułem Wolność jest darem Boga, który opowiadał o życiu heroinistów zamieszkujących kamienice przy Foksal trzynaście w Warszawie. Twórca mocno zaangażowany w temat, sam wpadł w nałóg, co ostatecznie wykluczyło go z branży medialnej na długie lata. Na całe szczęście pan Ciszewski zdołał się podnieść i przezwyciężyć swoje problemy, a jego dokument pozostaje jednym z najmocniejszych obrazów, jakie powstały na temat uzależnienia w Polsce. I choć długo nic nie wskazywało na to, że Ciszewski powróci do świata hip-hopu, to teraz oficjalnie ogłosił powrót W W A. W akcję promującą reaktywację programu zaangażował się między innymi Liroy, który jako jeden z pionierów polskiej sceny hip-hopowej bardzo pozytywnie ocenił powrót tego projektu. Póki co nie ujawniono zbyt wielu szczegółów dotyczących nowej odsłony programu, ale można się spodziewać, że będzie to ukłon w stronę korzeni polskiego hip-hopu. Biorąc pod uwagę doświadczenie Ciszewskiego i jego wcześniejsze produkcje, można przypuszczać, że nowe W W A będzie miejscem dla klasycznych raperów, ale także młodego pokolenia, które obecnie kształtuje polską scenę.
W polskim rapie niewiele jest postaci tak barwnych jak Liroy. Raper, polityk i aktywista po raz kolejny znalazł się w centrum uwagi, tym razem nie tylko za sprawą filmu dokumentalnego o swojej karierze, ale także z powodów rodzinnych. Podczas premiery filmu Don't Fuck with Liroy artysta oficjalnie ogłosił, że ponownie zostanie ojcem. Na wydarzeniu zorganizowanym w warszawskich Złotych Tarasach Liroy i jego żona Dorota Marzec nie kryli emocji. W trakcie pozowania na ściance można było dostrzec krągłości ciążowe jego małżonki, co wywołało spore zainteresowanie zgromadzonych. Sam Liroy potwierdził te przypuszczenia, publikując później w social media krótką, ale bardzo wymowną wiadomość. Będzie dzidzia. Dla samego Liroya będzie to już czwarte dziecko. Raper ma trójkę pociech z wcześniejszego związku z Joanną Krochmalską, z którą był związany przez niemal dwie dekady. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wziął natomiast ślub z Dorotą Marzec, a teraz para spodziewa się swojego pierwszego wspólnego dziecka. Ogłoszenie tej jakże radosnej nowiny zbiegło się z premierą długo wyczekiwanego dokumentu Don't Fuck with Liroy, który od dwudziestego pierwszego marca będzie dostępny w polskich kinach. Film reżyserii Małgorzaty Kowalczyk to szczegółowa opowieść o życiu i karierze Piotra Liroya Marca, czyli jednej z najbardziej wpływowych postaci w całej historii polskiego hip-hopu. Produkcja ma przedstawiać pełną sukcesów, ale i kontrowersyjną drogę rapera, od jego trudnego dzieciństwa, przez spektakularny sukces na scenie muzycznej, aż po wejście do polityki i walkę o legalizację medycznej marihuany w Polsce. Bez żadnego wątpienia, Liroy to postać, która na zawsze zmieniła polski hip-hop. Jego debiutancki album sprzedał się w ponad pięciuset tysiącach egzemplarzy, co do dziś pozostaje najlepszym wynikiem w historii całego polskiego rapu. Kawałki takie jak Scyzoryk czy Impreza na stałe wpisały się w klasykę gatunku, a ich wpływ można dostrzec po dziś dzień. Dokument jednak ma nie skupiać się tylko i wyłącznie na karierze muzycznej rapera. Film ukazuje Liroya jako człowieka, który wciąż poszukuje nowych wyzwań, od biznesu, przez działalność społeczną, aż po scenę polityczną. Jako poseł był jednym z głównych orędowników legalizacji medycznej marihuany w Polsce, co udało mu się osiągnąć pomimo licznych przeszkód. Film ma nie unikać także tematów prywatnych. Widzowie mają zobaczyć nieznane dotąd nagrania, usłyszą opowieści o kilku bliskich mu osób i poznają szczegóły jego życia rodzinnego. Właśnie ten intymny i szczery przekaz ma być jednym z największych atutów całej tej produkcji. Wszystko więc wskazuje na to, że rok dla Liroya będzie wyjątkowy, zarówno na płaszczyźnie zawodowej, jak i prywatnej. Ostatnie tygodnie nie były dla Malika Montany łatwe. Po premierze H K D O S, który miał być mocnym powrotem po wydawniczej ciszy, raper spotkał się z chłodnym przyjęciem. Mimo długiej przerwy w muzycznej działalności, jego nowy kawałek nie porwał słuchaczy, tak jak można było się spodziewać. Nie brakowało nawet opinii, że eksperymenty z flow i forma kawałka były zbyt nietypowe, a fanom brakowało starego, dawnego Malika. Teraz jednak lider G M dwa L postawił na zupełnie inny klimat i wygląda na to, że ta decyzja się opłaciła. Jego najnowszy kawałek Sentymenty pokazuje rapera w zupełnie innym świetle i co najważniejsze, zyskał duże uznanie wśród słuchaczy. Nowy numer zatytułowany Sentymenty to zdecydowanie jeden z najbardziej emocjonalnych kawałków w dorobku Malika Montany. Raper, który zwykle prezentuje pewność siebie i przewózkę, tym razem odsłania bardziej refleksyjną stronę. Tekst utworu przepełniony jest osobistymi przemyśleniami na temat rodziny, przyjaźni i drogi, jaką przeszedł. Malik porusza tematy lojalności, wartości i zaufania, a także mówi o życiu na granicy ulicy i show biznesu. Nie brakuje odniesień do realiów, w jakich funkcjonuje, zarówno w biznesie, jak i w relacjach z bliskimi. Po bardzo mizernym odbiorze H K D O S, Malik pokazał, że potrafi dopasować się do oczekiwań słuchaczy i sięgnąć po bardziej emocjonalne brzmienia. Reakcje fanów są tym razem zdecydowanie bardziej pozytywne, a wielu komentuje, że Sentymenty to kawałek, na który czekali. Jeżeli mieliście okazję przesłuchać ten numer, to dajcie znać w sekcji komentarzy, co o nim sądzicie i czy podzielacie opinię fanów Malika, iż ten numer jest zdecydowanie lepszy od wcześniejszego. Po głośnej aferze związanej z nieodpowiednimi wiadomościami do piętnastoletniej dziewczynki, którą ujawnił Konopski, Xayoo zadeklarował, że na jakiś czas znika z internetu. Jednak jak się okazało, jego przerwa nie trwała zbyt długo. Streamer wrócił na Twittera i od razu wywołał kolejną burzę. Tym razem postanowił publicznie uderzyć w jednego z najpopularniejszych raperów w całej Polsce, czyli Taco Hemingwaya. Streamer w swoim wpisie na Twitterze w ironicznym tonie odniósł się do sytuacji z przeszłości, w której to Taco miał spotykać się z dziewczyną młodszą o aż dziesięć lat. Xayoo zasugerował, że raper mimo pełnej świadomości wieku partnerki walił ją na gołe kapsko, podkreślając, że dziewczyna miała wtedy jedynie siedemnaście lat. Ej, czy to prawda, że jakiś polski raper groomingował o dziesięć lat młodszą od siebie dziewczynę i walił ją na gołe kapsko, mimo że miał pełną świadomość, że ona ma zaledwie siedemnaście lat i jest jeszcze dzieckiem? W jakim świecie ja żyję? Pod ironicznym wpisem Majkuta szybko pojawiły się odpowiedzi, które próbowały wyjaśnić sytuację. Jeden z użytkowników Xa sprostował, że dziewczyna miała nie siedemnaście, a szesnaście lat, a Taco zanim zaczął się z nią spotykać, miał prosić jej rodziców o zgodę. Taco Hemingway i nie siedemnaście, tylko szesnaście. Musiał pytać rodziców Igi o chodzenie. Laska popadła w syndrom sztokholmski, wybaczyła mu nawet zdradę, co nie spodobało się Tomkowi Lisowi i stracił kontakt z Taco. Nie chciał go znać. Córka też się od niego odsunęła. Okej, dziękuję za sprostowanie i sprawdzoną rzetelną informację, bo ja tylko słyszałem plotki. Nie jest to pierwszy raz, kiedy Xayoo staje w centrum kontrowersji. Wcześniej na temat jego afery z nieodpowiednimi wiadomościami do piętnastolatki wypowiedzieli się między innymi Alberto, który to skomentował, że kolejny influencer bajeruje małolatki. Teraz jednak streamer zamiast mierzyć się z własną aferą, postanowił zaatakować rapera, który do tej pory miał wręcz nieskazitelny wizerunek. Cała ta sytuacja wzbudziła skrajne emocje. Część internautów uznała, że Xayoo w niewłaściwy sposób próbuje odwrócić uwagę od swoich wcześniejszych problemów, Podczas gdy inni bronili go, twierdząc, że po prostu porusza niewygodne tematy dotyczące osób ze świecznika. Jestem szczerze mega ciekawy, co wy o tym wszystkim sądzicie. Czy według was, skoro Xayoo został głównym antybohaterem tego typu ogromnej afery, to czy Taco, który otwarcie był z dziesięć lat młodszą dziewczyną, która miała mieć wtedy rzekomo szesnaście lat, również zasługuje na potępienie tak jak ironicznie zasugerował streamer? I czy cała ta sytuacja jest nadmuchana i nieobiektywna? Napiszcie na dole, myślę, że może wyniknąć z tego mega ciekawa dyskusja.